Dawno, dawno temu, a może nie tak dawno, za górami, za lasami, a może gdzieś niedaleko, nad Morzem Bałtyckim, w pewnej rybackiej wiosce mieszkał chłopiec o imieniu
Mikołaj! Mikołaj!
Widzę, żeście udany połów mieli.
Ano, morze łaskawe było.
Ej!
Dzieciaki, pomóżcie!
Pracować jeszcze czego. Lepiej poszukam bursztynów. O. Też mi bursztyn. Ha. Ej! Oszukaństwo! To nie w porządku.
Uczeszcie mnie, moje miłe.
Gdybym tak miał tę koronę, <laughs> dopiero bym wszystkim pokazał. Musi być moja. Teraz albo nigdy.
Morskie wietrze! Morskie wietrze! Ratuj moją koronę!
Zostawcie mnie!
Na mnie już czas, a nim zajmie się król Bałtyku.
To ty chciałeś ukraść koronę pannie wodnej?
To on!
To on! To on! Puśćcie mnie! Litości!
A ty litowałeś się nad chełbiami, gdy je wyławiałeś z wody dla zabawy?
A potem zostawiałeś w piasku na pewną śmierć?
Co jeszcze ma na sumieniu ten zuchwalec?
Spojrzyj na nasze obnażone korzenie, to też twoja sprawka.
Nas też niszczyłeś, deptałeś i wyrywałeś.
Tyle zawiniłeś, chłopcze, że spotka cię kara najsurowsza.
Zlituj się, królu, już nigdy...
Nikt nie stanął w twojej obronie.
Mnie pomógł. Leżałam półżywa ze złamanym skrzydłem, zaopiekował się mną. Dzięki niemu znowu mogę latać.
A jednak ktoś ujął się za tobą. Dlatego nie zabiorę cię w głębiny, ale ukarać muszę. Będziesz odtąd żył pod postacią ziela o kwiatach błękitnych, jak twoja koszula.
Królu, nie! Nie, nie, królu, obiecuję, że nie.
Synku, synku, obudź się, obudź!
Mama, mamusiu kochana!
Co ci jest? Śniło ci się coś złego?
Tak, to był straszny sen. Chcę iść do domu.
Chodźmy już, ojciec pewnie niedługo wróci.
Mamo, szybciej! Muszę rozplątać sieci. A.
Sam nie dasz rady, Mikołaju.
Tata. Pomogę ci rozwiesić sieci.
Nie poznaję cię, synu, a sieci już rozwiesiłem. Idź pobawić się z dziećmi.
Wy idziecie tam.
Mogę z wami?
Możesz. Teraz bawimy się w podchody.
Będziesz z nami w drużynie. <laughs>
Wcale nie, bo z nami. A?
Z nami, bo on jest duży, a my mali. Zostawmy im tu strzałkę. I co dalej?
To co, mam rysować strzałki i zabawy wymyślać?
Biedna Focka. Focka, Focka. A co z nimi? Zaraz nas dogonią. To w którą stronę biegniemy?
Najpierw muszę zasypać te korzenie.
Dlaczego akurat teraz? O, szkoda na to czasu.
Szkoda, nie szkoda, muszę to zrobić.
Niech biegną w trawy, a my pójdziemy w drugą stronę.
<laughs> Tylko nie po trawach. Biegnijcie tam.
A dogonisz nas?
O! O!
O. A? Patrz! A.
A. Ha!
O! Co to za podchody? To jakieś żarty.
A my uratowaliśmy Fockę i zasypaliśmy korzenie!
Świetnie!
Chcecie kapelusiki? To nas złapcie!
Poczekajcie! Nie tak szybko! Ej!
Moja mama będzie wiedziała, jak ci pomóc.
Jaskółka na pewno by ci podziękowała, gdyby mogła mówić. Śpij dobrze, synku.
Ciekawe, w jakie ziele miałbym się zmienić. O, już wyzdrowiałaś. O, a. O.
My się znamy, kawalerze.
Tak, pamiętam.
Nie lękaj się, ktoś chce się z tobą spotkać.
O,
Witaj, Mikołaju.
witaj, królu.
Dobrze, że cię znowu widzę. Mam dla ciebie niespodziankę. Odwróć się i spójrz na tę kolczastą roślinę. <laughs> Nazwałem ją Mikołajkiem Nadmorskim na pamiątkę naszego spotkania.
O,
Synku! Czekamy na ciebie ze śniadaniem.
proszę, to dla ciebie, mamo.
Mikołaju, spójrz, coś jest w środku.
To kwiat Mikołajka.
Oj, Mikołaju, Mikołaju, to już kwiaty swoim imieniem nazywasz? <laughs>
Tak oto Urwis stał się dobrym chłopcem, a kolczaste krzewy z błękitnymi kwiatami do dziś nazywane są Mikołajkiem Nadmorskim.
Ojej.
Teraz już wiecie dlaczego.